W czterdziestym jubileuszowym Harcerskim Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej występują zespoły z zagranicy, w tym roku między innymi Rosji, Białorusi i Ukrainy. Miło mi powitać w studiu przedstawicieli właśnie jednego z ukraińskich zespołów, konkretnie chóru Kwiat Podola z Winnicy, zaprzyjaźnionego miasta z Kielcami. W studiu pani Helena Pszeniczniuk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Ania Szłapak.
Dzień dobry.
Chór Kwiat Podola to naprawdę Kwiat Podola?
Naprawdę.
Myślimy, że tak.
Można tak powiedzieć.
No tak.
Mamy dwie przedstawicielki tego chóru. Pani Helena jest opiekunką.
Tak.
Jak długo chór działa?
E, od roku.
Czyli zupełnie młody, czyli to pierwszy festiwal w Kielcach.
W Kielcach pierwszy festiwal, tak.
Ale nie ostatni?
Nie. Myś, myślę, że nie.
Na pewno. Czy już gdzieś się pojawialiście na jakichś festiwalach?
E, brali, braliśmy udział w festiwalu Polskiej Kultury w Winnicy i w festiwalu Lwowska Fala. Też, który...
Czy można porównać te imprezy do kieleckiej?
Nie, nie.
Nie da się.
To jest bardzo potężny festiwal, który trwa przez dwa tygodnie, gdzie mamy warsztaty, mamy koncerty, występy, dużo występów.
Jaki repertuar macie?
To piosenki narodowe, polskie, ukraińskie i piosenki harcerskie.
Jak jesteście przyjmowani przez Kielczan, Ania?
No myślę, że jesteśmy tak gościnnie przy, przyjmowani, bo jesteśmy w Kielcach nie pierwszy raz, zawsze jeździmy ze szkołą letnią, a teraz jesteśmy pierwszy raz na festiwalu, takim dużym festiwalu i jesteśmy no, bardzo zadowoleni z tego festiwalu i z przyjęcia, bo nami opiekuje się bardzo przemiła kobieta, która no, dba o nas, która zawsze pomaga nam. No, jesteśmy naprawdę zadowoleni z tego.
A ta szkoła letnia, o której wspomniałaś, to co to za, za spotkania?
No, szkoła letnia to są taka organizacja, która trwa też dwa tygodnie dla tych, którzy chcą uczyć język kultury Polski. I to jest zorganizowane przez Urząd Miasta Kielce, Miasta Kielce i tu uczestniczą ludzie z Winnicy, którzy ma, mają polskie korzenie, którzy mają kartę Polaka, którzy są, czują się jako Polacy.
Urząd Miasta Kielc.
I dlatego oni przyjeżdż, przy, przyjeżdżają do Kielc i uczą tam polskości.
A w waszym zespole dużo jest takich osób?
No tak.
Z korzeniami polskimi? Mhm.
Mamy za dużo tych osób, no i w naszym zespole mamy dwadzieścia uczestników, no i większość tych uczestników są Polacy. Mają polskie korzenie.
Czy zwiedzacie region? Byliście gdzieś na jakichś wycieczkach? Czy coś?
No my byliśmy jeszcze na Kadzielni w tym rejonie, potem jeszcze byliśmy na Świętym Krzyżu.
No.
No tam zobaczyli, zobaczyli ten klasztor, no i miejscowość obok tego kościoła.
Nowa Słupia?
Tak.
Nowa Słupia.
Mhm.
Macie zamiar zdobyć jodłę na festiwalu?
<laughs> Może, no może i tak, bo staramy się śpiewać, staramy się, no mamy takie piosenki, gdzie śpiewamy, tańczymy, to może coś i zdobędziemy, no.
Będziemy trzymać kciuki. Występujecie na rynku, tak? Już mieliście.
Tak.
Czy poza Kielcami już gdzieś był jakiś występ?
Wczoraj był poza Kielcami.
Tak, tak. To było sto pięćdziesiąta rocznica Powstania Styczniowego. Taka nazwa, że trudno zapamiętać było.
Ale braliśmy udział też w tym koncercie, występowali jako pierwsi gości, no i śpiewali tam, tańczyli, też brali jakiś udział u tych uroczystościach, imprezach, które byli tam.
Jak byście mogły zareklamować Festiwal Kultury Młodzieży Szkolnej w Kielcach? Jako, jako jaka impreza?
Więcej artystyczna.
No, a ja myślę, że to jest coś integracyjnego, bo naprawdę ten festiwal jest nie tylko dla Polaków, czyli na przykład do, dla Ukraińców, ale też uczestniczą różne kraje. Na przykład na rynku widzieliśmy uczestników z Macedonii, ja widziałam. Potem jeszcze różne uczestniki z innych krajów i taka integracja są między tymi uczestnikami. Na przykład żyjemy w zamieszkaniu razem z Polakami, no to możemy na przykład poćwiczyć język, czyli poćwiczyć jakieś tradycje, kulturę, coś takiego. Jakaś integracja też jest na tym festiwalu.
Mhm. I temu ten festiwal miał służyć od początku, jak słyszeliśmy, służy. Miło nam było dzisiaj gościć w studiu Radia Free i portalu Informacji Kulturalnej gości z Ukrainy, z Winnicy, Helenę Pszeniczniuk i Anię Szłapak. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia na festiwalu i do zobaczenia podczas koncertu finałowego w sobotę, tak?
Dziękujemy.
dwudziestego siódmego lipca.
Tak.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.
Dziękujemy.